Jakie pączki lubi pani najbardziej?
Swoje, bo ja jestem piekarzem cukiernikiem, tak. Ja parę lat pracowałam w piekarni, ponad 30. No to piekliśmy pączki, piekarz cukierni, prawda? No, z mężem moim, no. To, o, jakbyśmy się napracowali, to nie ma co mówić <laughs> nawet na ten temat.
Jakie są pani ulubione pączki?
Z różą.
I czeka pani w kolejce na nie, tak?
Patrzę, czy są, bo przed chwilą były puste blaty.
Z różą.
Z różą. A faworki?
Faworki nie za bardzo. Wolę z różą.
Z nadzieniem Raffaello.
A ile dzisiaj pani planuje ich zjeść?
Nie mam pojęcia. <laughs> Jeszcze nie udało mi się ani jednego.
Jakie pączki dzisiaj pani wybrała?
Z lukrem i oczywiście nadziewane różą. Tradycyjne.
A ile dzisiaj pani planuje ich zjeść?
No przynajmniej 2-3.
Planuję 3, a zjadłam już 2. Ale bez śniadania jeszcze jestem.
Jednego.
Ani jednego, bo dostałam cukrzycy 400. <laughs> I już pojadłam sobie, ale mężowi. Ale myślę, że taki kawałeczek sobie zjem, nie? Bo mi oko wyjdzie.
Na jaki rodzaj pani tutaj czeka w kolejce?
Pewnie z różą, coś takiego, z marmoladą, tak. To jest ulubiony smak, myślę.
Oj, nie wiem, kupuję do pracy, także różne.
Aha, czyli wybierze pan w kolejce dopiero, tak?
Tak, bez znaczenia chyba będą smaki.
Z czekoladą. Z różą.
Wszystkie lubię.
A ile dzisiaj pani planuje ich zjeść?
Żadnych, bo mi nie wolno.
Z marmoladą.
A na jakieś konkretne pączki czeka pani w kolejce?
Nie, niekoniecznie. Jakie się da kupić, takie kupię.
A długo już pani czeka w kolejce?
Z 10 minut. Zobaczymy, jak dalej pójdzie.
Przyszliśmy z jakieś 5 minut temu, więc nie za długo czekamy.
A samodzielnie wykonuje też pani pączki w domu?
Rzadko.
A w tym roku pani spróbuje?
Nie.
Próbujemy, może nam się uda w tym roku, a jak nie w tym roku, to w następnym.